Cześć, jestem Mint.
A ja Zamer.
Sorry, że tak długo nie dodawaliśmy filmików, ponieważ Zamer był na wakacjach
Mhm.
i był niedysponowany. Ale nadrobimy to wszystko.
Dokładnie.
A pokażę, jak Zamer zrobił pokój swój. Nowy design.
Nie, jeszcze nie skończony, ale bardziej, lepiej podoba mi się. Jest piękniejszy.
Tutaj, nie wiem, coś tworzysz. Nie wiem co. Dobra. Idziemy wyżej. A tutaj mamy grzybiarnię. Grzyby rosną w ciemności. Tak, by the way. <laughs> Dobra.
Nie, ale to jak robiłem, to musiałem oświetlić.
<laughs> Jasne. Dobra. I tu byś musiał mieć tego. Zamknięte chyba. Nie wiem, tak tego Domin robił. Wiem, że ten.
Jak nie urosną, to zamknę.
No, dobra.
No, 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 no. Co się gapisz?
Co robimy?
Mamy dusta z piekła, co ostatnio właśnie wrzuciliśmy, zdałoby się z nim coś zrobić. Z niego. Netherlaka też trochę mamy.
No. Ja mam 8. Chyba że mam coś jeszcze tam. Ile masz dusta?
A ja mam 7. Ho, ho, ho. 29.
Ja mam 23.
To nie jest źle. Nie jest źle. To masz to.
Dawaj. Złożymy coś. <laughs> Wiesz co? Może byśmy kominek tu postawili. O, tu. Tylko przydałoby mi się trochę tego mieć. Weź przesuń swojego psa. Franek do nogi.
Franek na pole, wypierdolę. Na pole. Na pole, już.
Dobra, bo zostaw go tu. Nie mam kilofa.
No właśnie tam. No, jest na polu. O, ja ci mojego diamentowego nie dam.
No to jest mój.
Mój.
Tylko ja tobie dałem.
No właśnie, bo jeszcze chyba diamentu coś zostało, baranie.
Mam 3. Ale nie użyję go na to.
No.
Nie wiem, co zrobić. Dobra. Mam 3 tego irona trochę. Oh yeah. Dobra.
Chcę dokończyć schody.
Na razie się zrobi z tego. A potem coś pomyślimy o czymś lepszym. <clears throat> Trzeba to jakoś zabezpieczyć, bo może się zacząć palić czasami.
Co?
Żeby... No tak jak kiedyś robiłem domek, to zaczęło się palić.
No to zabezpiecz. Zdecydowanie.
Ty będziesz podpalał kominek, nie ja, żeby nie było na mnie.
Nie, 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 nie. Nie ma tak dobrze.
Dobra, mamy... A nie, to nie jest... To jest piasek? A piasek.
Oczywiście znowu muszę iść po jakieś drewno.
Dobra. Podpalaj to.
Nie, nie! Padaj, sam sobie padaj, ja idę zbierać drewno.
O. Nie będzie na mnie.
Na ciebie. Mam jajko.
<laughs> Jakie podniecenie. Mam jajko. Jest! O!
Jeszcze świnia na mnie się skacze, jakby nie wiem.
Oj, twoje schody tu wystają trochę. Zniszczymy je.
O, to nie, nie, nie. Nie! Jak mnie zniszczyłeś, to masz free.
No chcę tu fajnie tak postawić. O, flary. Też mam jedną. Ty mi zakosiłeś pewnie drugą.
Jaką? Co? Ej, co? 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 Co?
Pstro.
Zębyś nie chciał. Jakie flary ci zakusiłem?
Dobra, odpalę kominek, ale nie będzie na mnie.
Na ciebie, czekaj, zaraz, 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 BHP idzie.
Co idzie?
Kontroler. BHP kontroler. Kontroler. Panie, ale pan to zrąbał, omg.
Grozisz mi?
To trzeba ogarnąć.
To schody przestaw. Masz krzywe.
No.
No nie, tak do dupy wygląda.
Fajna twarz. Będziemy się palać z ryja i taka twarz jest.
Ale jak się spali, to nie moja wina.
Czekaj, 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 czekaj. Nie jestem pewny tej konstrukcji.
<laughs> Ja też nie.
Muszę ją zobaczyć od zewnątrz.
<laughs> Jak od zewnątrz.
Tu trzeba zabezpieczyć.
No czekaj, właśnie kamienia stawiam.
Czekaj, ja mam siekierkę.
Ja bym tu jeszcze postawił. Może postawimy tutaj dynię. Ho, ho. Ej, to będzie dobre. To jest dobry pomysł. Dawaj. Ale świetne. <laughs> Elegancko.
Dobra, podpalaj.
O fuck.
No i gitara.
Jak się zacznie palić.
Czuję jak się jest.
Ja idę patrzeć od tamtąd, czy się nie grzeje.
Gitara chyba normalna. Ja patrzę na schody, czym się gdzieś nie jarają.
<laughs> Schody się nie palą.
Fuck! Coś się pali chyba.
Jak na razie... Nie, to tylko odgłos, baranie.
<laughs>
Aaaa, podpaliło mi zadek! Ło, nie. Ale nie, fajna twarz. Podoba mi się. Tylko jakby ją tak jakoś jeszcze, nie wiem, upiększyć. Nie wiem jak. U góry jakieś znamie, nie wiem.
Wiem.
Wiem!
Ja też wiem.
Wiem.
U góry postaw te.
Co?
Masz dynię? Jeszcze jedną?
Trzy. Też takie podświetlone?
To rzuć tam. Rzuć tam do góry, no. Nie mogę podnieść klocka. Nie. Niezbyt ciekawie to.
Dobrze! Jam jest dynia i rozwalę wam zaraz ryj. Nie, tutaj jeszcze po bokach mógłbym dać, bo mam jeszcze dwie.
Mhm. No to zdawaj.
Dupa zbita. To musi na czymś stać. Jeśli coś kiwa głową, że nie, chyba się zaraz zacznie jarać też.
Nie, dobrze jest. Jak się już nie zapaliło teraz, to powinno działać. Super, mamy świetny kominek. <laughs> Ale przydałoby się z kamienia, z tego, z cegłówki zrobić. Jak zdobędziemy gdzieś glinę, to pomyślimy nad tym.
Właśnie, zdałoby się wyprawę zrobić po glinę.
No, w ogóle zdałoby się jakąś wyprawę do kopalni. W ogóle jakieś tory, coś tego. Byśmy kopalnię jakąś swoją zrobili. Nie?
Mhm.
Mhm.
Jestem jak najbardziej za.
Ram pam pam. W ogóle myślę jak...
Mamy wiaderko? Nie mamy wiaderka.
Ja mam wiaderko. Mogę ci dać. A, mam trzy grzybki mogę ci dać jeszcze tam do...
Tam jest zasłonięte na razie.
O Jesus, przemeblowanie robisz? Daj, zasadzę je.
Czekaj, bo ty nie wiesz gdzie.
Wiem. Ha! Widzisz?
Wzrosną?
Nie.
Nie gadaj.
No nie. Spokojnie, tak szybko ci nie urosną. Dobra, zasypię. Oj.
Nie kamieniem. Przynieś mi wiaderko z wodą, jak możesz.
A wiesz...
I jak masz, to trochę szkła.
No. Wiaderko ci... Z wodą chcesz?
Tak. I trochę szkła jak masz.
Biegnę. Chyba Creeper znowu już wystrzelił. Gdzieś. Może ktoś tu jest?
Jakim cudem?
<gasps> Pozbieram trochę. Z tego. Zrobimy sobie chleba. Zboża, o. <clears throat>
Pić nie potrzebujesz wody i szkła.
Ile? 6? No co, mam 6 razy biegać?
Nie, 6 razy potrzebuję wody i szkła, powiedziałem ty.
No zrozumiałem, 6 razy wody potrzebujesz. <laughs>
12 szkła masz może?
O kurde, noc idzie.
Masz może 12 szkła?
Nie, nie posiadam.
Mam kości dla psa. Piesków naszych.
Psy nie jedzą kości już. Mięsko.
Co ty gadasz?
No. Znaczy, nie, że jakaś tam wersja, ale jak już je oswoiłeś, to chyba nie jedzą kości. Znaczy, zje ci, ale chyba mu nic nie doda. Gdzie ci wylać tą wodę? Wow.
Do tamtej dziury.
Masz. Już tak nie szpanuj, że masz ten diamentowy kilo.
Już nie, Jezu.
Szpaner. <laughs> Jeszcze jedno by się przydało chyba, nie?
No jeszcze jedno by się zdało.
To dawaj, polecę, szybko. Idziemy spać.
Tak, i to chyba będzie koniec naszego odcinka następnego. W sumie dużo, dużo w nim nie pokazaliśmy, ale w następnym postaramy się coś wymyślić, żeby było bardziej, żeby odcinek był interesujący niż taki żmudny.
Dużo nie zrobiliśmy, no. Może... Kopalnię może wykopiemy. Coś tego.
Tak. Jestem za, tylko po prostu pamiętasz naszą wyprawę do kopalni? Musimy zrobić w jakąś inną stronę.
Niewidzialna postać.
Podoba mi się ten mój obraz tutaj.
Chyba wiem, gdzie zrobimy. Biegnę do ciebie.
Światło wody.
O, dobra. Niezbyt to ciekawie wygląda, ale...
Cicha.
<laughs>
Dobra, dzięki.
No. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Siema.